Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej naszej aktualizacji rynkowej. Mamy aktualnie dzisiaj piątego maja e, i lecimy z przeglądem. Zobaczymy, co tam się dzisiaj dzieje, co nas czeka w tym tygodniu e, i co się może jeszcze e, wydarzyć. Aktualnie przed sobą mamy Crypto Bubbles, bąbelki nasze, które pokazują zmienność. Aktualnie troszkę się obsunęły alty, tak samo jak i Bitcoin. Natomiast jest to w dalszym ciągu poziom konsolidacji. Nie widać jeszcze w żadnym momencie, w żadnym sposób <clears throat> ruchu w którąkolwiek ze stron. Mamy konsolidację, więc po konsolidacji powinniśmy zobaczyć ekspansję. Zobaczymy, w którą to będzie stronę, jakie targety będziemy dobijać. Czterogodzinne bąbelki już trochę lepiej. Dzisiaj, dzisiejszy dzień faktycznie troszkę napawa większym optymizmem, więc tak to wygląda. Wskaźnik strachu i chciwości mamy na poziomie pięćdziesiątym drugim, więc jest to strefa neutralna. Wczoraj był to poziom sześćdziesiąty czwarty, więc widać delikatne ochłodzenie, no ale na szczęście nie jest to już poziom, jak mieliśmy w zeszłym miesiącu trzydzieści, a nawet schodziło do piętnastu. Pod kątem wydarzeń ekonomicznych dzisiaj mamy dosyć luźny, spokojny dzień. Jak widać, Chiny święto pracy, Japonia Dzień Dziecka, Wielka Brytania święto bankowe i Hongkong, Hongkong urodziny Buddy. Także wiele giełd tak naprawdę się nie otwierało dzisiaj, co też było widać po otwarciu sesji europejskiej, która była marazmem, co też było widać po sesji azjatyckiej, gdzie tak naprawdę dużo się nie działo. O piętnastej czterdzieści pięć mamy wskaźnik P M I dla usług w Stanach Zjednoczonych, więc może troszkę bujnąć. O szesnastej mamy I S M dla usług, także mm, też może być gorąco. Jutrzejszy dzień pod kątem wydarzeń jest tak naprawdę jałowy, nic wiele ciekawego tam nie ma. P M I w trzygwiazdkowego oczywiście, bo P M I Niemcy, P M I U K, e, więc sesja e, europejska rano może być e, też bujna, ale za to przychodzi nam za chwilę środa i mamy decyzję w sprawie, w sprawie stóp procentowych w U S A. E, raczej nie spodziewamy się, żeby Powell obniżył stopy, raczej to będzie czerwiec, czerwiec, ten moment na obniżkę. No chyba że jednak coś zaskoczy, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli faktycznie stopy by wczoraj zostały jutro, e, przepraszam, w środę obniżone, może to dać fajny trigger do kolejnych wzrostów e, i możemy nawet opuścić korektę, której się w sumie spodziewamy na Bitcoinie, która powinna fajnie dać zdrowy sygnał do wzrostów po rajd po A T H. Mamy też zapasy ropy naftowej o szesnastej trzydzieści, także jak ktoś gra ropę, to ostrożnie, może być różnie. No i tak naprawdę mamy jeszcze stopy procentowe w, w czwartek w U K. Bezrobotnych mamy w U S A, więc tydzień tak naprawdę dosyć... O, i sobota mamy C P I, P P I w Chinach. Więc tydzień tak naprawdę może być bardzo fajnie gorący. Jak ktoś nie czuje się na siłach, to odradzam granie w te dni, odpuścić sobie, bo może naprawdę paluszki pourywać. Zobaczymy, jak to będzie. Wskaźnik E U WAX, z którego ja korzystam, który też wrzucaliśmy do nas na Discorda, aktualnie pokazuje minus jeden przecinek trzydzieści dziewięć, więc jest to praktycznie pozycja neutralna, ale dzisiaj się wahał E U WAX od plus trzydziestu do minus czterdziestu praktycznie. Co też było widać po wykresie, że DAX-em delikatnie rzucało, to też sobie za chwilę sprawdzimy i omówimy. Ja korzystam z tego wskaźnika, on pokazuje ilość shortujących do, do, do longujących. Jeżeli jest minus, jest przewaga shortujących, jeżeli jest na plusie, jest przewaga longujących. Ja go traktuję jako jeden z potwierdzeń do wejścia w pozycję na DAX-ie. Nie jest on głównym potwierdzeniem, natomiast jednym z potwierdzeń. Jeżeli jest po prostu na plusie, szukam wtedy shorta pod ochłodzenie sentymentu i analogicznie, jeżeli jest minusowy, szukam longa. Jeżeli jest tak teraz bliski zera, tak nie pokazuje nic. Mamy jeszcze taśmę, zanim przejdziemy do TradingView, mamy taśmę na Bitcoinie, e, interwał jeden M, ponieważ ja z taśm nie korzystam na wyższych interwałach, maksymalnie do pięć M. Uważam, że wyżej totalnie nie ma to żadnego sensu. E, na taśmie względny generalnie spokój. E, Coinbase z jakąś, bez jakiejś wielkiej rewelacji, Bitfinex e, ze sprzedażą jakimiś większymi, co też jest dziwne, Bitfinex zazwyczaj bardziej kupuje niż sprzedaje. I tak naprawdę spot nam leci w dół, więc może ściągnąć cenę. Pamiętajcie, że prawdziwe pieniądze są w spocie, nie w lewarze, więc pod kątem wykresu taśm spotowa, spotowa linia jest więcej ważąca niż perpetual, lewar. No, czy widzę, jakaś likwidacja wpadła ostatnio. Mamy na O K E X-ie sto pięć tysięcy dolarów. To nie jest nic, czego nie jesteśmy, czego nie widzieliśmy. No i jeszcze na koniec chciałem pokazać kwestię likwidacji, jak wyglądały w ostatnich dwudziestu czterech godzinach likwidacji dwieście siedem milionów dolarów. Większość tych likwidacji to są longujący, sto sześćdziesiąt dwa miliony. No i siedemdziesięciu trzech traderów zlikwidowanych. Najwyższa likwidacja na H T X-ie, para Ethereum na dwa przecinek trzydzieści sześć miliona dolarów.
Nie są to, nie są to duże likwidacje, wiemy, że potrafiły być po wielokrotnie wyższe. Dobra, nie przedłużajmy, przejdźmy do wykresów, zobaczymy, co tu się dzieje. Mm, może po kolei zacznę od w sumie złota. Złoto tak naprawdę po odbiciu się od trzech tysięcy pięciuset, gdzie wybiło swoje A T H, w dalszym ciągu jest w fazie, e, uważam, że moim, moim zdaniem, każdy może mieć swoje, moim zdaniem jest to tendencja spadkowa na złocie. E, chciałbym zobaczyć korektę na złocie, te wzrosty były chore, utrzymało nas jeden siedem osiem sześć Fibo. Chciałbym zobaczyć korektę na złocie do poziomów co najmniej dwa tysiące dziewięćset dolarów. Stamtąd możemy dopiero myśleć cokolwiek o, e, rajdzie w górę. Mm, Natomiast, e, złotu nie sprzyja pozytywne sentymenty na rynku, e, gdzie rośnie Nasdaq, gdzie rośnie U S pięćset, DAX, Bitcoin i tak dalej. Złoto sobie bardzo dobrze radziło jak ostatnie miesiące, jak widzieliśmy, gdzie mm, indeksy krypto leciało totalnie jak po zjeżdżalni na dół, złoto wtedy czerpało ten kapitał i było szczęśliwe. I, i tu już jeszcze by powyrzucało wszystkie. Ok. Na Bitcoinie aktualnie mamy poziom dziewięćdziesiąt cztery tysiące pięćset. Ładnie nam zleciał Bitcoin do, e, z dziewięćdziesięciu pięciu, co też ja rozgrywam shorta, e, z dziewięćdziesięciu pięciu dwieście, jak dobrze pamiętam. Wrzucałem go na Twittera. Mm, Aktualnie zabezpieczyłem go na B E i czekam, co dalej będzie. Dalej oczekuję korekty, e, na poziom osiemdziesięciu ośmiu tysięcy, gdzie mamy fair value gap, jak i order bloki. E, Natomiast nie chcę jej sztucznie wymuszać. Jesteśmy w trendzie wzrostowym, Bitcoin jest byczy, więc nie chcę się kopać z rynkiem, nie wymuszam tej korekty. E, Bardziej longa odpalałem, shorta, przepraszam, odpalałem bardziej z myślą o jakiś krótki ruch. Jeżeli wybije B E, nic się nie dzieje, to jest dalej B E. Mm, Więc zobaczymy. Jeżeli dostaniemy, aktualnie jesteśmy troszkę e, w spadku, e, konsolidujemy dalej pomiędzy poziomami dziewięćdziesiąt siedem a dziewięćdziesiąt trzy tysiące. E, Jeżeli dostaniemy stąd dystrybucję po target na sto jeden tysięcy, stamtąd spodziewałbym się wtedy jakiegoś replacementu, być może właśnie to będzie ta korekta, lub jeżeli nie, może być drugi scenariusz, że stąd faktycznie dostaniemy wtedy tą korektę i wtedy zaczniemy rajd po A T H. Nie patrzę na Bitcoina pod żadnym innym kątem, nie analizuję go pod żadnymi straszeniami bessy, nie bessy, spadków, nie spadków. E, Bitcoin wygląda byczo, targetuje A T H w tym momencie i tego się trzymam. Tak, to widzę na wykresie. Nie interesują mnie żadne wydarzenia, nie interesuje mnie totalnie nic, interesuje mnie tylko i wyłącznie wykres, to co widzę. Na, na, na wykresie widzę e, perspektywę A T H i pod to gram.
Em, Patrząc na Ethereum, Ethereum radzi sobie akurat w tym przypadku bardzo fajnie, powiem szczerze. E, dużo mniejsze wahania, dużo większa konsola niż e, Bitcoin. Wiadomo, jeżeli Bitcoin poleci e, w dół, e, jak i to również e, pociągnie ze sobą alty, w tym e, Ethereum. E, Osobiście chciałbym zobaczyć Ethereum na e, replacemencie do e, Fair Value e, Weekly. Stąd też planuję e, troszkę dokupić spota pod e, wzrosty. E, I tak samo, tak samo gdzie spadać ma Bitcoin, ponieważ również Bitcoin ma mm, Fair Value e, Weekly, więc to jest ten poziom, który się utworzył. Mówiłem o tym w zeszłym tygodniu, e, że tworzy nam się Fair Value e, i faktycznie się utworzyło i to jest target, który ja e, targetuję aktualnie pod replacement. I patrząc na Nasdaqka, e, Nasdaqek pięknie nam się e, bujnął. Osobiście jestem dalej w swing e, longu, którym też informowałem u nas na Discordzie, że go e, otwieram. O, mm, entry miałem dziewiętnaście zero pięćdziesiąt, więc praktycznie sam dołek. Mm, Z take profitem na dwadzieścia jeden e, tysięcy, dokładnie jest to ten swing high. Mm, Oczywiście pozycja zabezpieczona już na B w bardzo fajnym zysku, bo praktycznie tysiąc punktów e, Nasdaqa poszło w górę od tego momentu, więc to fajnie, fajnie wyszło. Mm. U S trzydzieści lub D G I również wygląda bardzo fajnie byczo, wręcz ja bardzo lubię ten e, asset, ten jego wykres porusza się wręcz e, książkowo. Zobaczcie sobie, jak on pięknie e, nam tutaj mm, działa. Tu mieliśmy ten replacement, z tego odbicie i piękne schodkowe wzrosty w górę. E, Aktualnie targetuję na targetuję na U S trzydzieści e, swing high'a na czterdzieści dwa tysiące pięćset Mm, i docelowo A T H, tak samo jak e, w przypadku e, każdego assetu, jakim jak Nasdaq, Bitcoin, bo na Nasdaqu również e, targetuję A T H przed e, rozpoczęciem cyklu Bessy. I tak by to w tym momencie wyglądało. Mamy jeszcze DAXa. Mm, DAX, powiem szczerze, nie podoba mi się e, pod tym kątem, ponieważ, e, ponieważ rośnie zbyt e, dynamicznie. Nie, nie jest to, uważam, e, zdrowy ruch. Mm, Wzrosty są bardzo silne, a e, odreagowania, replacementy są dosyć płytkie. Mm, Może niekoniecznie e, niezdrowy ruch, natomiast pokazuje to siłę, e, siłę, jaką e, ma DAX. Aktualnie DAX od momentu dołka, jaki mieliśmy siódmego kwietnia, więc praktycznie miesiąc czasu, DAX nam odrobił już dwadzieścia trzy procent. Praktycznie cały całkowity spadek, który, który był, DAX już zdążył odrobić, ponieważ A T H mamy na poziomie dwadzieścia trzy czterysta sześćdziesiąt, co nie jest, co jest tak naprawdę dwieście sześćdziesiąt punktów różnicy. Aktualnie na, na DAXie chciałbym zobaczyć jakiś replacement, może nie aż, może nie aż w te okolice, bo jest mega bycza struktura, ale uważam, że byłby to zdrowy ruch, zdrowy ruch pod wybicie A T H lub DAX może będzie chciał teraz grabnąć A T H i zrobić jakiś replacement. Zobaczymy, co będzie też działo się z gospodarką Niemiec, jakie będą wyniki na najbliższy czas i jak będą reagować ludzie, ponieważ, jak mówię, dla mnie analiza techniczna jest fundamentem pod wykresy, natomiast market makerzy robią swoje i kwestia, jaki będzie trigger do zagrania którego modelu. Dominacja U S D T w dalszym ciągu jest to temat, tendencja spadkowa, tutaj się nic nie dzieje, co jest dla nas pocieszające. Dominacja Bitcoina, jak widzimy, cały czas byczo, cały czas byczo. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, w dalszym ciągu targetuje siedemdziesiąt procent i stamtąd dopiero jakiś replacement być może. Nie wiem, czy to jeszcze w tym, w tym cyklu, czy będziemy potrzebowali jakiegoś miesiąca na reakumulację total trójki. Zobaczymy, co nam przyniesie rynek. Asset Ethereum do Bitcoina. Tutaj się nic nie zmienia, wygląda to cały czas jednolicie spadkowo. Jedynie co mi się podoba, że aktualnie te spadki zostały delikatnie wyhamowane. Konsolidujemy sobie tutaj w tym range'u między zero osiemnaście a zero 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 osiemnaście a zero zero dziewiętnaście i zobaczymy, co z tego będzie. Pojawiają się jakieś nowe, jest aktualizacja odnośnie Ethereum. Vitalik informował, jakie ma plany, zamierzenia na Ethereum, więc, więc może jest szansa jakiś delikatny outperforming, ale cudów bym się dalej nie spodziewał i nie nastawiam się na jakieś cuda. Szybki jeszcze wykres Total trójki, poziom osiemset siedem miliardów. Aktualnie, aktualnie też to wygląda fajnie pod lower low, pod lower high and higher high.
Więc totalnie jest nic tutaj bearish nie widzę. E, wykres total, tendencja również wzrostowa od dołku dwadzieścia osiem procent. Także dzisiaj, dzisiaj króciutko, dosyć w skrócie, bo mamy tak naprawdę dosyć marazm, nic się wielkiego na rynku nie dzieje. Mm, Przelecieliśmy przez najważniejsze e, asety. Ja zakupy na spoty już częściowo zrobiłem, zostawiłem jeszcze trochę stabli. E, To jest lista spotów, które zakupiłem na... Lista spotów, lista altów, które zakupiłem na spoty. Część uśredniana z y, przeszłości, część kupiona teraz, mm, jak- które mi się ładnie podobały. E, I tak naprawdę e, czekam jeszcze na tą korektę, którą zakładam, że będzie na Bitcoinie. Jeżeli nie będzie, nie ma problemu, jestem, jestem kupiony. Jeżeli będzie, dokupię wtedy e, alty i będę, będę czekał. Dobra, także dziękuję serdecznie za, za oglądanie. Zapraszam serdecznie na naszego Discorda BeTrader, gdzie takie live'y prowadzimy codziennie. Możecie się dowiedzieć ciekawych, dużo nowych rzeczy i lepiej poruszyć się po rynku finansowym. Ok, dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć, hej.